Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam na kolejny materiał z World of Tanks. Dzisiaj zamówienie specjalne będzie realizowane. Bitewka oczywiście czołgiem ciężkim, myślę, że poznajecie. Oczywiście jest to polski Lewandowskiego sześćdziesiąt T P. No i słuchajcie, ponieważ ten czołg ostatnio dał mi się mocno we znaki, <laughs> zostałem poproszony o zrobienie tutaj bitewki i wrzucenie tego filmiku na kanał. Dlatego też to, słuchajcie, zrobię, żeby nie było, nie wymiękamy, jesteśmy twardzi. Szybki rzut oka, słuchajcie, na pancerz. Wieża najlepiej opancerzona, najlepiej wieża bardzo dobrze opancerzona, dwieście czterdzieści milimetrów, dwieście sześćdziesiąt, przepraszam, w najgrubszym miejscu. Górna płyta sto sześćdziesiąt, dolna sto dziesięć, no duży weak spot tutaj na środku naszego czołgu. Tutaj jest dwieście dwadzieścia milimetrów, ale potrzeba dwieście trzydzieści pięć, żeby się tutaj wbijać, czyli zdecydowanie mniej niż tutaj na górnej płycie. No i garnek jeszcze też dwieście dwadzieścia milimetrów, także do przebicia można spokojnie strzelać. Słuchajcie, tak wygląda szybko omówiony pancerz pojazdu z przodu. Nie ma co tam, myślę, patrzeć tam z tyłu, z boku, to wszystko wiadomo, o co chodzi. No i słuchajcie, przejdziemy do bitewki. Ok, jesteśmy na mapce, końco-, końcowe odliczanie, losowanie na dychy, na dziewiątki i standardowo trzy arty po każdej stronie. To już tutaj, jeśli o mnie chodzi, to taki standard. Rzadko kiedy mam bitwy, kiedy tych art jest mniej, więc już się przyzwyczaiłem. Już nawet nie liczę na to, że kiedyś oni to zmienią, będzie jakiś patch, o którym kiedyś tam mówili, że go wprowadzą, że będzie tych art mniej. No już chyba raczej trzeba po prostu o tym zapomnieć. No i cóż, ponieważ baza jest na środku, no to ja się tutaj kieruję oczywiście w stronę środka. Ale słuchajcie, no szkoda, że to nie wyszło, bo już by art nie było. Ale pocisk poleciał bardzo, bardzo mocno w dół. O, mhm, okej. Szybka naprawka. Tu już oczywiście tłucze arta. Prawdopodobnie. Dobra, ja się tu muszę schować. Ok, podjeżdżamy w takim razie bliżej miasta.
Czołg, słuchajcie, teoretycznie pancerz ma naprawdę niezły. Można powiedzieć, że troszkę kuleje z penetracją na zwykłych pociskach, bo tam jest chyba dwieście pięćdziesiąt milimetrów z tego co pamiętam. No, czasami jest to troszkę mało. Natomiast pancerz wydaje się być całkiem porządny. No i niestety, tak jak to bywa bardzo często w tej grze, to tylko się wydaje. Nie wiem, o co chodzi, ale ja jestem łatwo przebijany. Nie ma problemów, żeby tutaj czołgi mnie przebijały, więc jedyne co mogę robić, to próbować się gdzieś tam trochę kątować i wtedy jest szansa na odbicie. Czy ja tego, może tutaj mi się go... Ach, ten jeszcze wyjechał. I wtedy coś jest szansa odbić, natomiast jeżeli jesteśmy na wprost, to nawet pomimo schowanej dolnej płyty, to w górną płytę wchodzi bez większych kłopotów. Oczywiście tam jeszcze jest ten weak spot nasz nieszczęsny, no i bardzo łatwo jesteśmy przebijani. Tutaj widzę, że już zajeżdżają nas powoli od tyłu, więc trzeba tutaj trochę chyba przycisnąć. Czy on patrzy? O, ten tutaj jedzie, to niedobrze. No, ładnie weszło. Myślałem, że uda mi się go zgąskować. Niestety się nie udało, ale to w takim razie wykorzystamy może. On się tutaj pcha, zobaczcie. Dobra, już go nie ma. Tutaj takie są światełka na E trójce, nie wiem czy wiecie. I jak się strzeli tam w takie jedno po lewej stronie, to tam jest taki właśnie też punkt, gdzie czasami pociski się wbijają i można E trójkę przebić. Paton tam wjechał nam już mocno na tyłek. Ja tutaj się chyba obrócę na niego. No zobaczcie, no to jest paranoja jakaś, no. Co prawda on strzela tutaj z obeków, więc całe moje szczęście, ale no żebym ja go nie trafił drugi raz. <laughs> Nie, słuchajcie, nie mam pytań, naprawdę. To jest, to jest coś fantastycznego w tej grze, słuchajcie.
Trochę tutaj się przyblokowałem. No, tamtego to wiadomo, że już tam rozwalą, więc jakby nie ma tematu. No i cóż, został nam tylko ten Patton nieszczęsny, ale już go nie ma. Dobra, słuchajcie, taka to bitewka. Nie powiem, żebym był jakoś zadowolony mocno z tej bitwy. Raczej powiedzmy, że trochę szczęścia, trochę farta, ale rewelacji jak dla mnie tutaj nie było. Można było zdecydowanie lepiej zagrać i zdecydowanie więcej zrobić. Ale ponieważ bitewka, słuchajcie, była szybka, zaraz przejdziemy do omówienia statystyki, co tam nam się udało na tle drużyny zrobić, to potem mam jeszcze dla Was taką <laughs> niespodziankę. Myślę, że co niektórzy będą z Was tym bardzo zainteresowani, ale to zaraz Wam powiem na samym końcu. No dobra, słuchajcie, mamy trzecią klasę, mamy ogień skuteczny, trzy tysiące dwieście czterdzieści zrobione uszkodzeń. Proszę, E cztery ponad sześć tysięcy, brawo, gratulacje, super wynik. No i cóż, zarobiliśmy prawie dwadzieścia osiem tysięcy, prawie dziesięć tysięcy doświadczenia. Tak wygląda, słuchajcie, nasza bitewka Lewandowskim T P. I to jest, słuchajcie, taka, żeby była jasność, to jest bitewka, którą rozegrałem teraz po krótkiej takiej przerwie, bo rano zrobiłem sobie parę bitewek, potem zrobiłem sobie krótką przerwę i teraz zagrałem właśnie taką na, na żywca bitwę. No i ona ok, ona wyszła, jest zwycięstwo, fajnie, super. Natomiast teraz zapraszam Was na kompilację, krótką taką kompilację bitew, które miałem z samego rana, jak tylko uruchomiłem wota i właśnie grałem tym czołgiem. Także zapraszam, oglądajcie. Ok, bitwa numer jeden, Zatoka Rybacka. Zaczynamy. W tej bitwie, słuchajcie, pojechałem na lewą stronę, no oczywiście w miasto, z nadzieją taką, że tutaj na tej linii będę mógł troszkę postrzelać, powymieniać się, może coś tam ewentualnie zrykoszetować, ale długo się tutaj nic nie działo, pojechałem dalej. No i tutaj dojeżdżamy powoli do tego jakby kościółka. Na razie jest jeden jeden. Wygląda to całkiem ciekawie. Pojawia się S T jeden, oddajemy strzał.
Bach, dostał. No i oczywiście chowamy się za budynki, żeby nie dostać od arciochy. Planowałem tutaj objechać tego S T jeden od drugiej strony, no i zadać mu tam jakieś uszkodzenie ewentualnie od tyłu, aczkolwiek liczyłem też na tego Emila, że on sobie jednak jakoś tam z nim poradzi, że go objedzie, no i magazynek pozwoli na to, żeby go jakoś tam tutaj zlikwidować. Wyjeżdżamy z tej strony, po lewej stronie pojawia się Maus, pojawia się U D E S, no i oczywiście zaczynają do mnie strzelać. Ja po wyjechaniu w S T jeden nie trafiam, S T jeden mi oddaje, mimo tego, że ma tam jeszcze tego Emila, to w ogóle go olewa. W tym czasie tutaj U D E S z Mausem w dalszym ciągu atakują. Ja oczywiście zbieram. U D E S tutaj już objeżdża. Proszę bardzo. Bach, przebicie. No i w tej chwili zdaję sobie sprawę z tego, że Emila już nie ma. S T jeden został. Z tyłu mam jeszcze za plecami obiekta, a tutaj Maus i U D E S, które właściwie no, mogą zrobić w tym momencie wszystko, wyjadą z każdej strony i będzie po temacie. S T jeden objeżdża budynek, elegancko do mnie oddaje strzał. Jeszcze gdzieś tam w międzyczasie trafia też ze środka obiekt dwieście siedemdziesiąt cztery A. No i teraz e, ostateczny, ostateczny strzał od U D E S-a. Temat zamknięty, zostałem zniszczony. Wynik w momencie, kiedy tutaj zginąłem, jeden do sześciu. Bitwa numer dwa, mapa Zaplecze i jest to bitwa w trybie wielkich bitew. O, może tak powiem. No i zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Postanowiłem sobie tutaj pojechać na prawą stronę, tam w takie miejsce, gdzie z reguły na początku podjeżdżają czołgi ciężkie, żeby trochę postrzelać przed siebie tak na linii jeden dwa. Ponieważ przez dłuższy czas nic się nie działo, postanowiłem tutaj zjechać na dół, podjechać tam do tego Isa i trochę pomęczyć go burzakami. No, liczyłem na to, że akcja się uda, że będzie dobrze, jak tam właśnie się zjawię. Oczywiście tutaj miałem świadomość, że z tego zameczku na środku coś tutaj może do mnie strzelić, więc się oczywiście obróciłem. Tam pokazał się ten właśnie obiekt. No, niestety nie skupiłem do końca dobrze, nie chciałem tak na rympał strzelać, więc odpuściłem i w tym momencie dostaję strzał od Leoparda. Więc zaczynam zmieniać pozycję, podjeżdżać coraz bliżej górki, ale zobaczcie, jestem przebijany, po prostu dziurawiony przez Progetto, Conquerora, Leoparda, obiekta dwa siedem siedem, zdejmują mi gąskę, wszystko elegancko wchodzi. No więc staram się jakoś tutaj jeszcze chwilę wytrzymać. Kolejne strzały, kolejne uszkodzenia. Strzelam w Conquerora, żeby cokolwiek jakieś uszkodzenia zadać, więc tam na dwieście osiemdziesiąt weszło, bo akurat miałem załadowanego burzaka, no bo jechałem na tego I S A siedem.
I w tym momencie, słuchajcie, dostaję kolejną bułę, <laughs> kolejną i temat zamknięty. Kolejna bitwa Red Shire. Tutaj postanowiłem, słuchajcie, pojechać sobie na prawą stronę, ponieważ losowanie jest na dziesiątki, dziewiątki. No, pomyślałem sobie, że ponieważ są trzy arty, to dobrze będzie tam się gdzieś troszkę po tej prawej stronie schować. Tam są takie różne, wiecie, konstrukcje, nazwijmy to, więc tam właśnie się wybrałem. No i tak sobie podjeżdżam, podjeżdżam, podjeżdżam. Tutaj widziałem, że już się raz pojawił, strzelił, oczywiście oddałem strzał, elegancko weszło. Ponieważ zobaczyłem, że tutaj nasze trzy czołgi nie są w stanie załatwić tego jednego I S A cztery, postanowiłem po prostu im pomóc, wyjechałem, oddałem strzał, jadę do, do niego, żeby się tutaj dokleić. W międzyczasie dostaję od A M X-a sto dwadzieścia. Tutaj się z gościem sklejam, żeby jak najmniej oberwać. Tutaj odjeżdżam, oddaję kolejny strzał. W tym czasie, kiedy odjeżdżałem, A M X wykorzystał sytuację i oddał też pociski w moją stronę. I S cztery zostaje skończony przez A M X-a. Ja tutaj postanowiłem sobie podjechać. Miałem nadzieję, że właśnie tego sześćdziesiąt T P tutaj gdzieś sobie złapię. O, tutaj znalazłem przestrzał, elegancko weszło. Zobaczcie, w międzyczasie tamta drużyna zaczyna osiągać przewagę, już mamy pięć dziewięć. No ja tam postanowiłem tego E B R-a jakoś może trafić, bo widziałem, że objeżdża naszego. Czekam, aż się wystawi tyłekiem, tyłkiem, strzał, niestety pudło. W międzyczasie w ciągu, nie wiem, trzydziestu sekund zrobiło się pięć trzynaście. E, I jakby tyle w temacie. Wyjechało sobie S T B, temat zakończyło. Bitwa numer cztery. Zaplecze. Też w trybie oczywiście wielkiej bitwy, no bo przecież dlaczego by nie? Nie mamy innych trybów, więc cały czas ładujemy wielkie bitwy. No dobra, zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Na początku bitwy postanowiłem sobie pojechać w budynki. No, pomyślałem sobie, że są cztery arty. Nie ma sensu się wystawiać na ostrzał. Lepiej się gdzieś tutaj troszkę skitrać. No i powalczyć, wykorzystując oczywiście pancerz. Za wiele się tutaj, słuchajcie, nie działo. Zobaczyłem, że po lewej stronie tam jest S T B, jest tam Progetto, więc sobie pomyślałem, że a kurczę, dlaczego by nie spróbować tutaj zająć właśnie pozycję i może tam uda się coś strzelić. Dojeżdżamy do pozycji, czekam, aż pojawi się Progetto. Oddajemy pierwszy strzał, akurat Ten gracz wycofywał, więc pocisk poszedł górą, nic nie udało się zdziałać. Pojawia się obiekt dwa sześć osiem, oddajemy strzał, bach, pierwsze zniszczenie. Ponieważ w dalszym ciągu nic się nie działo, no to delikatnie znowu podjeżdżam do przodu. Szukałem tego, tą, tej sto dziesięć, tego sto dziesięć E cztery. Pojawia się, akurat jest wystawiony ładnie, dostaje bułkę, no i jest skończony. Szukając kolejnych celów, oczywiście podjechałem trochę do przodu. Zauważyłem tutaj tego S T dwa i pomyślałem, że czemu by nie. Jestem tutaj z E cztery, więc może będzie tutaj okazja coś mu zadać, jakieś uszkodzenia. Podjechałem sobie na spokojnie do budynku, no i tutaj czekam na swoją okazję, ponieważ tamten jego kolega z drużyny został zniszczony, no to postanowiłem tutaj szybciutko wyjechać i oddać strzał. No i teraz słuchajcie, to jest to, co za chwilę też Wam pokażę. Widzicie dokładnie, gdzie pocisk trafił. Tutaj się oczywiście ze sobą zderzamy. On tutaj delikatnie mnie przepycha. Ja tutaj widzę, że wyjeżdża jeszcze jego, z jego drużyny Super Conqueror, więc automatycznie staram się za niego schować. Tu oddaję strzał, kończę. No i uciekam tutaj przed Super Conquerorem, który zostaje zniszczony. Ponieważ wydawało się, że tamtą stronę mam już ogarniętą, postanowiłem podjechać tutaj sobie jeszcze bardziej w prawo, no żeby tutaj trochę porządku też porobić, trochę tutaj postrzelać. Pojawia się Lewandowski, strzał, no niestety niefortunnie przymierzone i niestety to nie weszło, tutaj pretensji jakby żadnych nie mam. No i teraz powolutku czekam, aż mi się działo przeładuje, w tym czasie E cztery tutaj do mnie strzela. Chciałem ją jeszcze złapać, ale już stwierdziłem, że nie będę strzelał, bo może być tak, że niestety nie trafię, nie wejdzie i będzie klops. No więc jeszcze sobie tutaj na spokojnie czekam, aż się troszkę wychyli. O, tak się też stało. Dostał pechę, ja się cofam. W międzyczasie zrobiło się, słuchajcie, dziesięć do dwudziestu dwóch. Nie wiem jak, nie wiem kiedy, ale tu pojawia się Jadwiga. No i to był już, tak powiem, przysłowiowy już gwóźdź do trumny. Tu już zaczynają nas okrążać, więc ja tutaj szybko podejmuję decyzję o wycofaniu. Tutaj najpierw jeszcze sobie musiałem tego T P skończyć, którego oczywiście nie skończyłem. Strzał poszedł w dolną płytę, ale jak widzieliście, nic z tego nie wyszło. No i w tym momencie tutaj zobaczyłem, że z tej strony już sobie wyjeżdżają na wesoło wszyscy przeciwnicy. Ja tutaj zostałem sam. Wynik jedenaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, bach. I wielka bitwa się kończy. I to już, słuchajcie, ostatnia bitwa, e, piąta.
No tutaj losowanie na same dychy, mamy dwie arty. No i też pomyślałem, że pojadę sobie w takim razie w lewo, tam na linię mniej więcej tak dziewięć zero, no żeby można było coś tam na przestrzale ewentualnie złapać. Ponieważ tutaj była cisza, spokój, nic się nie działo, postanowiłem, że w takim razie może szybko podjadę do e, tego obeliska. No i w tym momencie pojawia się Foch. No pech bardzo duży z mojej strony. Zobaczcie, pocisk kompletnie nieca-, niecelnie poleciał gdzieś w ogóle po okręgu, nie wiadomo o co chodzi. Tu dostajemy oczywiście od Fosza. Mamy wsparcie kolegów z drużyny. Ktoś tam do niego strzelił. No ja tutaj postanawiam się jeszcze wychylić jeszcze raz, żeby przymierzyć i strzelić. Pocisk za pocisk. Taka wymiana, wiecie, trochę może nie do końca korzystna, ale trzeba było tego Fosza zlikwidować. Pomyślałem sobie, że jak szybko tutaj przeskoczę, to sześćdziesiąt T P będzie może zaskoczony moim widokiem, może oddam strzał, coś się zadzieje ciekawego. Tak też właśnie robię. Zobaczcie, on jest obrócony, wieża w drugą stronę. Nie skupiam do końca, strzelam, pocisk znowu leci górą. Ja nie wiem, kompletnie nie w cel. On natomiast się odwraca i od razu do mnie oddaje strzał z przebiciem. Polowałem teraz tutaj sobie na tego typka pięćdziesiąt siedem, ale on się schował. No więc pokombinowałem sobie, że a może zaskoczę tego sześćdziesiąt T P jeszcze raz. Oddałem strzał, niestety bez przebicia, a no zwróćcie uwagę, że strzelałem akurat z amunicji goldowej, więc według mnie spokojnie powinno przebicie być. No dobra, tutaj się pojawia E cztery, ale w międzyczasie kończy mnie oczywiście artyleria. Conqueror G C temat <laughs> załatwił. Ok, jesteśmy z powrotem w garażu. No, na końcu, słuchajcie, chciałem rzucić Wam taki materiał, <laughs> trochę niespodziankę. Pięć bitew, wszystkie pięć przegrane, no i wszystkie pięć przegrane w stylu pięć do piętnastu, sześć do piętnastu, na dużych bitwach jedenaście do trzydziestu, e, nie wiem, czternaście, piętnaście do, do trzydziestu, więc tak jakby no, niezależnie od ilości tych czołgów, skala mniej więcej podobna, tak, jeśli chodzi o e, czołgi zniszczone po, po naszej stronie i po stronie przeciwnika. Nie wiem, co, co o tych losowaniach powiedzieć, nie wiem, czy ja coś tutaj źle zrobiłem, nie mam, słuchajcie, zielonego pojęcia. No sami widzieliście, że też strzelałem, też zadawałem obrażenia, a mimo to, słuchajcie, no pięć bitew z rzędu to, i to nie było tak, że tam, wiecie, rozegrałem dziesięć bitew, wybrałem pięć najgorszych. Nie, to było pięć bitew jedna po drugiej, które kończyły się takim wynikiem. Jak to mówią, mówią bez komentarza, Chyba tutaj nie ma co komentować. E, nie wiem, czekam, aż coś tutaj wot z tym zrobi. No bo prawdę mówiąc na dłuższą metę, no nie da się w ten sposób grać. To jest po prostu jakaś katastrofa. No dobra, słuchajcie, tym optymistycznym <laughs> akcentem żegnam się z wami. Zapraszam was oczywiście na kolejne filmiki. Kolejny chyba zrobię z innej gry, bo <laughs> po prostu wiecie, o co chodzi. No to, to no nie da się czasami, po prostu się nie da. Także jeszcze się zastanowię, może będzie coś innego, ale mimo wszystko już teraz was na ten filmik następny zapraszam. Trzymajcie się ciepło. Do następnego, cześć.